Tegoroczna Ekogala to już ósma edycja tej imprezy. Jej organizatorami są marszałek województwa podkarpackiego Władysław Ortyl, Podkarpacka Izba Rolnictwa Ekologicznego oraz prezydent miasta Rzeszowa. Tym razem organizatorzy szczególny nacisk kładą na promowanie ekologicznego mleka i produktów mleczarskich, a także podkarpackiej wołowiny wysokiej jakości oraz winiarstwa. Uroczystego otwarcia targów w sobotę 24 maja dokonał marszałek Władysław Ortyl.
Myślę, że trzeba podkreślić, że ta Ekogala ma charakter międzynarodowy. Mamy wystawców ze Słowacji, z Ukrainy, z Gruzji, z innych krajów, którymi Podkarpacie współpracuje. I myślę, że oczywiście też przyjazd województw i podlaskiego, i mazowieckiego, jest także województwo świętokrzyskie. Cieszymy się bardzo. Są to województwa, z którymi współpracujemy, wymieniamy się produktami, wymieniamy się doświadczeniami. Myślę, że ona tylko i wyłącznie może ubogacać to, co się nazywa przetwórstwem rolno-spożywczym, a to ważna dla Podkarpacia gałąź gospodarki.
Chcemy bardzo promować te kierunki rozwoju i produkcji żywności ekologicznej. Jest to wielka szansa dla województwa podkarpackiego. Jesteśmy w środowisku bardzo zdrowym, bardzo czystym środowiskowo i ekologicznym i mamy bardzo dużą szansę, żeby być takim przodującym producentem takiej żywności. Każda edycja targów ma swój taki produkt przewodni, który jest promowany właśnie na tych targach. W obecnej edycji tym produktem jest mleczarstwo i produkty mleczne, te ekologiczne oraz produkty te najwyższej jakości. Ale niezależnie od tego promujemy wołowinę podkarpacką, jak również wino podkarpackie, które w tej chwili zaczyna się mocno rozwijać. To nam powinno pomóc w rozwoju turystyki, enoturystyki.
Na tegorocznej Ekogali prezentuje się 98 wystawców, producentów i przetwórców żywności posiadających certyfikaty ekologiczne. Wśród wystawców jest 13 firm z zagranicy – Ukrainy, Słowacji, Czech, Rumunii, Grecji i Włoch.
8 lat co roku odbywają się targi Ekogala. Zmieniło się bardzo dużo. Przede wszystkim świadomość konsumentów. Konsument może po prostu przyjechać, zobaczyć, że ta produkcja nie jest jakąś produkcją wirtualną. Ona jest autentycznie produkcją w gospodarstwach. Przez te 8 lat powstało kilka zakładów przetwórczych, takich przydomowych, rodzinnych firm. Niewątpliwie widać rozwój rolnictwa ekologicznego, ale ten rozwój powstał dzięki zmianom mentalnościowym wśród konsumentów. Nie byłoby tego rozwoju, gdyby po prostu nie było konsumenta, nie byłoby dla kogo produkować. Ta produkcja jest znacznie droższa.
Tematem przewodnim tegorocznych targów Ekogala jest mleczarstwo.
Tam są wszystkie przyswajalne artykuły, wapń, sole mineralne, witaminy. I to jest mleko krótkoterminowe.
Właśnie w nim zachowana jest cała struktura tego dobrego mleka. Mleko o długim terminie, sześciomiesięczne, termizowane, czy to w kartonach, no ono już tych wartości mimo wszystko nie posiada. Jest z nim wygoda w domu, bo się nie kwasi, ale znowu no, nie mamy tego pożytku dla organizmu.
Wielkim zainteresowaniem, zwłaszcza najmłodszych gości targów, cieszyły się pokazy dojenia krowy na czas oraz produkcji sera i śmietany metodą tradycyjną. Tegorocznej Ekogali towarzyszy impreza poświęcona tradycyjnym smakom Podkarpacia. Podczas niej producenci posiadający certyfikaty prezentują żywność produkowaną według tradycyjnych receptur. Jak co roku kulminacyjnym punktem targów był pokaz gotowania VIP-y gotują. Potrawy na bazie podkarpackiej wołowiny przygotowywali marszałek Władysław Ortyl, wicemarszałek Lucjan Kuźniar oraz prezydent Tadeusz Ferenc. Ekogali jak co roku towarzyszy europejski konkurs kulinarny, w którym biorą udział uczniowie szkół gastronomicznych z 5 krajów.